15 września 2019 roku to data, która do takiej lokalnej historii naszego polskiego tenisa no, przejdzie i trzeba ją zapamiętać. Kończymy pierwszy rok cyklu Lotos PZT Polish Tour i kończymy go z przytupem, z takim znakomitym międzynarodowym akcentem na tym korcie centralnym, na którym teraz się znajdujemy. Dosłownie kilkanaście minut temu Józef Kowalik pokonał Guido Andreozziego, przerwał trwającą bodaj 9 spotkań albo nawet 10 spotkań serię Argentyńczyka, który wygrywał tutaj w ubiegłym roku, wygrał debla w tym sezonie, wygrał kilka meczów i dotarł do tego finału. No i Kowalik, dla wielu niespodziewany finalista, wygrał całą imprezę w 3 setach. Ten finałowy mecz trwał 2 godziny i 44 minuty. No daleko od rekordu imprez challengerowych, bo jeszcze godzinę by musieli panowie dorzucić. Natomiast po takim wyczerpującym tygodniu taki wysiłek na zakończenie, prawie 3 godziny, no to było dużo i dla jednego, i dla drugiego. Józef Kowalik związał się tutaj ze szczecińską publicznością, no i powiedział po całym turnieju, że Bratysława, tam gdzie mieszka, tam gdzie się urodził, no może nie ma się nijak do Szczecina, ale przegrywa rywalizację ze Szczecinem. Tutaj czuł miłość z trybun, czuł sympatię od kibiców. Ludzie go zaczepiali, skandowali Józek, Józek. Jeden z panów, taki starszy pan, który był na każdym jego meczu i go gorąco dopingował i wyściskiwał po każdym sukcesie, dostał dziś od Józka Kowalika rakietę meczową, więc obiecał, że zawiśnie ona w jakimś <laughs> ważnym miejscu w domu. No taka rodzinna atmosfera, bardzo pasująca do imprezy, do Pekao Szczecin Open tutaj się wytworzyła i ten finał był takim idealnym podsumowaniem, ukoronowaniem starania wielu, wielu osób, które o ten turniej od 27 edycji dbają. To był też dobry turniej dla polskich tenisistów, bo ich już od kilku dni nie ma w imprezie, natomiast i Daniel Michalski, i Paweł Ciaś po raz pierwszy w karierach wygrali 2 mecze w turnieju głównym w imprezie rangi Challenger Tour. To dużo. Ci z was, którzy interesują się tenisem no tak poważniej, myślę, że docenią ten wysiłek, bo pokonali nasi zawodnicy wyżej notowanych tenisistów, zameldowali się w tej trzeciej rundzie Challengera, a teraz przy tej bardziej rozbudowanej drabince, może nie brzmi to tak dumnie, ale jeszcze w ubiegłym roku byłby to ćwierćfinał, więc czuć takie postępy, czuć, że jest wielu beneficjentów cyklu Lotos PZT Polish Tour i my bardzo się z tego cieszymy, bo 10 turniejów trwała ta przygoda, ten tour, przepraszam, na kortach w wielu miejscach Polski i nie było w zasadzie turnieju, może z jednym malutkim wyjątkiem, gdzie Polacy nie odegraliby jakiejś bardzo ważnej roli, gdzie nie graliby w finałach, półfinałach, czy gdzie nie przełamywaliby kolejnych barier i takich rekordów osobistych, więc mamy nadzieję, że wy, tak jak i oni, jesteście zadowoleni z całego tego cyklu i trzymamy kciuki za to, żeby ten cykl rósł w siłę, żeby się rozwijał, no i żeby te punkty, które są do zdobycia na kortach w Polsce i na poziomie ITF-ów, i na poziomie Challengerów, zostawały jak najczęściej u naszych zawodników. Tutaj trzeba postawić kropkę. Wielkie dzięki, że zaglądaliście do nas przez te kilka miesięcy, przez te wiele tygodni. 10 turniejów. Dziś rozegrano już ostatnią piłkę pierwszej edycji cyklu Lotos PZT Polish Tour.